I pomimo że znajduje się w ekstazie, kiedy oczy są pełne łez, a włosy i rzeczy na ciele, jest z pewnością sercem kamiennym.
25 też?
Nie. Więc w takim nastroju wypowiadają się mędrcy na temat słuchania tematów związanych z Kryszną.
Czy można jeszcze do tego ostatniego?
Jeszcze dodać coś, proszę bardzo.
Bo jak to jest, że no, mieszkamy w pewnym otoczeniu, w pewnym środowisku, prawda? I tak prawdę mówiąc, to nawet jakby komuś zaczęły płynąć te łzy, no to zaraz inni powiedzą, o, no nie, wariat albo coś, no nie.
Sahajiya.
Jak to byś skomentował? Bo to jest takie ciekawe, że zobacz, że to jest nasz cel, no nie? Żeby oszaleć z miłości do Kryszny. No i wyobraź sobie, że siedzimy w Japa Time sobie, no nie, intonujemy tak jak tutaj. No i Bhakta zaczyna płakać i tak, albo się tarzać, albo coś. I zobacz, i czy to nie jest od razu coś takiego, że jest wykluczony z towarzystwa, że później będą go pokazywać palcami, że patrzcie, no nie, a może to są prawdziwe łzy. I jak to jest?
To trzeba zweryfikować, jakie są.
No właśnie, ale jak?
Kopnąć.
Jakby tą organoleptyczną kopnąć.
Kopnąć, kopnąć.
Bo zobacz, bo stąd wynika, że ten najwyższy stan,
Kopniesz i dalej płacze. Prawdziwe.
Później zacząć płakać jeszcze bardziej.
A jak go kopniesz i wtedy będzie płakał naprawdę.
że tak jakby ten najwyższy stan to był przeznaczony tylko dla tych, co gdzieś tam w odosobnieniu sobie, wiesz, nikt nie widzi, i oni są tam szczęśliwi, czczą tego Krysznę.
To są takie te intymne tematy.
A jeżeli... Tak, bardzo intymne.
No.
I natomiast tutaj tak jakby nie było miejsca, prawda, dla tego typu zachowań, czy dla tego typu uczuć, prawda?
Nie.
No jest powiedziane, że czysty, szczery bhakta, on nie robi tych rzeczy na pokaz. Tylko jeżeli są jakieś kwalifikowane osoby w jego otoczeniu, to tak, ale jeżeli nie, to nie robi tego.
No te rzeczy są tak silne, przepraszam, że
O, moment. Ten sam.
Może się nie powstrzyma.
się nie można powstrzymać.
No ale wiesz, to myślę, że ma taką moc zrobić.
Dobrze.
Gdybyś poczytał te opisy, które opisują symptomy Bhava Bhakti, to nie ma tam, że się powstrzymasz.
Ja wiem, że, ale wiesz, to jest w odpowiednim towarzystwie robione, nie?
I sama prawda.
Myślę, że
Bo ja wiem, że Prabhupada mówi na ten temat w ten sposób.
to są takie dość intymne sfery jakby życia każdego z bhaktów i to jest właśnie opisane w nektarze instrukcji, że kiedy takie rzeczy się zdarzają, to się mówi z osobami bliskimi wtedy.
Mhm.
Że na pewno się tego nie robi w Japa Time. A jeżeli Japa Time, że tak powiem, powoduje to, no to wtedy zwykle się ucieka z tego miejsca, żeby nie niepokoić innych.
Czyli to jest spontaniczne.
Przynajmniej taki mamy przykład z Prabhupadem, kiedy on jakieś symptomy ekstazy manifestował, to zwykle przerywało się tą czynność, która miała być wykonana i on opuszczał to miejsce po prostu. Jak nie wiem, chyba Trivikrama Maharaj mówił ostatnio, że w czasie intonowania Jai Radha Madhava, tam podawał datę, ja nie jestem w stanie tego powiedzieć, że Prabhupada wpadł w ekstazę
No.
i po prostu prosił, żeby bhaktowie kontynuowali, a bhaktowie wynieśli go po prostu z tego miejsca, gdzie był wykład.
Wynieśli go?
Opuścił to miejsce po prostu.
Prabhupada powiedział, po prostu intonujcie Hare Krishna.
I też Trivikrama Maharaj też mówił, że czy myślisz, że Prabhupada nie wiedział, kim jest? Nie wiedział, kim ja jestem? Czy myślisz, że mi tego nie powiedział? Ale to nie znaczy, że ja ci to powiem. To nie jest takie tanie. Dokładnie w ten sposób się wyraził. To nie jest tanie. Żeby się o czymś takim dowiadywać, czy coś takiego przeżywać w takim towarzystwie, no to jest pewien poziom już. I
Czy to znaczy, że nasze serca właśnie są takie kamienne jeszcze, że tak jak z kamienia, tak jak ten werset Bhagavatam.
Moment, bo tu już drugie pytanie jeszcze. Krishna Mohan chciał się wypowiedzieć. Zaraz dojdziemy do tego.
Mi się przypomina tutaj strategia, jaką właśnie Ravindra, nie, chyba Sadaputa Prabhu pokazywał. Jak byliśmy kiedyś, chyba w 91 roku na takim spotkaniu, właśnie takim seminarium w Radhadesh, to właśnie Bhaktivedanta Institute prezentowało swoją strategię do prezentowania naukowcom. I oni wprost powiedzieli, że nie da się z poziomu fizykalnej materii przejść do poziomu duszy, że to jest za duży skok dla tych ludzi. Dlatego oni jakby skupili się na prezentacji dwóch rzeczy, czyli jakby deprecjonowaniu ewolucjonizmu jako coś, co zakłóca jakby możliwość innego poznawania i skupieniu się na tych, powiedzmy, wszystkich doświadczeniach czy relacjach, badaniach, które są związane z takim, powiedzmy, psychologicznym aspektem istnienia umysłu, nie? Że różnica między ciałem a umysłem, nie? Że to jest ten pierwszy wgląd w jakieś niefizyczne rzeczy. Nie? I dlatego te wszystkie były artykuły o inteligencji, o tym, jak działa umysł, jak umysł wpływa i tego typu ludzi wyszukiwali jak wśród badaczy i od tego poziomu zaczynali z nimi współpracę. Nie? Że
No jak
a potem przyjdzie czas na powiedzmy, na inteligencję, potem przyjdzie czas na ahankara, a potem przyjdzie czas na duszę.
I tak dalej. Na duszę.
byłem na uczelni, to pewna pani profesor, która przyjechała z Kijowa, mówiła o tym, że w tej chwili w psychologii pracuje się nad stworzeniem takiej szkoły psychologicznej, która będzie również zawierać w sobie psychologię doświadczeń duchowych. Że to nie będzie tak jakby odrzucane czy pomijane, bo w tej chwili psychologowie najczęściej tak, no te rzeczy są tak jakby poza sferą ich zainteresowania.
Ignorują to.
Więc oni planują zrobić taki system, który będzie to obejmował i to się dzieje na wschodzie, to znaczy na Ukrainie, w Rosji.
W ogóle Rosjanie bardzo, bardzo mocno rozwinęli te
Są tym zainteresowani.
Otwarte.
ezoteryczne jakby sposoby badania. No oczywiście też w większości dla celów wojskowych.
Tak, to prawda.
Nawet była taka historia, nie wiem, czy pamiętacie, o Białym Bractwie. To był gość, który był kiedyś pracownikiem KGB i pracował nad możliwością wpływania na umysł drugiej osoby.
I on się w jakiś sposób tam od tego KGB tam odszedł, no i stworzył to Białe Bractwo, no i oni to uznali za sektę, jakoś niebezpieczną i tak dalej, i tak dalej. No ale to pokazuje, że te rzeczy już są jakby wykorzystywane, tylko nie dopuszczane do jakby szerszej informacji.
Czyli ja pamiętam, że jak ja jeszcze się kontaktowałem z Sedlakiem, czy robiliśmy jakieś tam badania takie powiedzmy na poziomie badania różnych rzeczy, to na przykład nie można było znaleźć żadnych publikacji po 56 roku na temat wpływu pola magnetycznego na umysł człowieka.
Czego? Wpływu?
Pola magnetycznego na umysł człowieka.
Pola magnetycznego.
Nie było żadnych publikacji.
Przerwijmy na chwilę, bo